Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj na ten tydzień na pewno zrobię dla Was też taki rozkład tygodniowy dla wszystkich ryb. To, co się wydarzy, co będzie jakimś wyzwaniem dla Was, również powiem, co się wydarzy dobrego, powiem, co się wydarzy też takiego, co będzie dla Was irytujące, co może pomóc. Powiem też na pewno, co się wydarzy w sprawach uczuciowych i również wybiorę karty pięćdziesiąt plus dla wszystkich osób, które są pięćdziesiąt plus, więc będzie ciekawie. Cieszę się, że dołączacie, dołączają do mnie i nowe osoby i też y, widzę, że coraz więcej jest tych i subskrypcji, y, co mnie cieszy, lajków i też y, różnych podziękowań, które dostaję w komentarzach i też możecie w tych komentarzach napisać, co chcielibyście usłyszeć, to oczywiście ja dla Was będę mogła też to przygotować. Jeśli jest coś indywidualnego, to możecie zawsze do mnie wejść na stronę. A tymczasem, jak, jak Wam się podoba, podobają się te rozkłady, to zawsze możecie klikno-, kliknąć wesprzyj, wtedy ja będę mogła sobie kupić kawę od Was, a w zamian za to odpowiem Wam na pytanie, które napiszecie tutaj na YouTube. Ja Wam odpowiem tutaj również nagrywając dla Was. A teraz przejdziemy do wróżenia. To zobaczymy, co będzie Waszym wyzwaniem na ten tydzień. Jeśli chodzi o karty wyzwanie na ten tydzień dla Was, dla wszystkich ryb, to tu jest pokazane, że musicie uważać na manipulacje. Są ludzie, którzy będą chcieli kombinować, żeby osiągnąć swój cel. I tutaj jest pokazane, że możecie być rozczarowani tymi osobami, więc trzeba by było zwrócić uwagę, kto to jest. Karty też pokazują, że sprawy finansowe mają istotne znaczenie, więc też jest pokazane, że dostaniecie jakieś fundusze w tym tygodniu, których się nie spodziewacie i ktoś będzie chciał kombinacjami od Was takie fundusze wyciągnąć. Jest tu pokazane, że będzie to głównie mężczyzna, więc na to zwróćcie uwagę, bo to, co będzie chciał zrobić, będzie to po prostu nieprawidłowe, nieprawdziwe. Będzie brał, bo tu są uczucia, więc będzie coś o uczuciach, będziecie chcieli pomóc, a potem się okaże, że uwikłacie się tylko w problem i właściwie to stracicie, więc nie warto w czymś takim brać udziału. Także na jakiegoś mężczyznę trzeba zwrócić uwagę, bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną spod znaku ryby. Co Ciebie będzie irytowało? Będzie irytowało Ciebie to, że ludzie zwracają uwagę na Twoje fundusze, że ktoś się interesuje mocno Twoją sytuacją finansową, więc też zwróć na to uwagę i staraj się na ten temat w tym tygodniu szczególnie nie rozmawiać z mężczyznami i też z ludźmi, którzy czasami mogą nie sprzyjać, bo tutaj widać w kartach, że każdy myśli tutaj o sobie i o wykorzystaniu ryby w tej chwili. I tutaj kolejna karta, która dla ryb jest zadowalająca, to jest as finansowy, więc ten tydzień przyniesie Wam bardzo duże zyski finansowe, których się po prostu nie spodziewacie. Więc musicie uważać, żeby o tym nie mówić, nie rozmawiać, nawet o Waszych planach, które macie, dlatego że zostanie to wykorzystane w manipulujący sposób i możecie coś na tym stracić. Mężczyzna, który wykorzysta, to jest mężczyzna, którego znacie. Więc to tyle, co widać w kartach. Wiadomo, że to do wszystkich ryb nie będzie działało, ale do większości na pewno będzie działać. Dobrze, zobaczymy teraz, co teraz ważnego w tym tygodniu dla Was się wydarzy jeszcze. Zobaczymy tutaj ważną rzecz. W miarę dobre karty, więc widać, że na pewno tutaj samodzielne działania finansowe. To jest pokazane, powinniście samodzielnie działać, więc to już tutaj w kartach Tarota poprzednich też wyszło, że pieniądze dla Was, tu jest słońce, więc też oznacza, że macie ten tydzień szczęśliwy, zadowalający dla Was, który będzie przynosił więcej możliwości, inspiracji też. Yy, yy, powinniście korzystać swoich, ze swoich pomysłów. Tu jest pokazane w kartach, że powinniście też zakończyć jakąś, jakąś walkę, jakieś tłumaczenie się. Widać, że macie tendencję i szczególnie w tym tygodniu będziecie mieli tendencję do tego, żeby wytłumaczyć jakieś zdarzenia, jakieś sytuacje. Karty pokazują, że właściwie to nie ma sensu, bo osoby, które będą chciały takiego wytłumaczenia, to tak naprawdę one tego nie chcą.
Tylko Wy macie potrzebę wyjaśnienia tego, co dla nich jest po prostu nieistotne i tak znają swoje zdanie i tak stoją po Waszej stronie, więc tak to widać w kartach. Jest pokazane, że warto jak najbardziej się, się tym po prostu zająć podług waszej, waszej myśli. Tej pierwsza myśl jest dla Was dobrą myślą. Jest pokazane też, że nie powinniście nic zmieniać, co dotychczas robicie w sprawach zawodowych. To jest dla Was priorytetowo najważniejsze i na tym powinniście się na pewno skupić. Zobaczymy teraz, czy spełni się jakaś Wasza nadzieja na coś. Zobaczymy, czy ta nadzieja na coś się spełni. Jest pokazane, że tak. Może nie w pełni, że już y, chcielibyście to osiągnąć w tym tygodniu, żeby to się zrobiło, wyjaśniło, załatwiło. To karty pokazują, że na pewno to się wydarzy bardzo szybko, tylko po prostu nie zmieniajcie swojego celu, nie zmieniajcie swojego planu i też szczególnie planów pod wpływem innych ludzi. Macie tutaj w tym tygodniu wpływowość innych ludzi na Was, więc na to musicie zwrócić uwagę, żeby nie dać sobą rządzić, manipulować. I to dotyczy wszystkich osób, nie tylko tych, którzy Was otaczają, ale też których możecie poznać, i też którzy są na co dzień z Wami, więc niekoniecznie to zawsze musi być ktoś obcy, może to być też rodzina. Zobaczymy teraz, co będzie w sprawach uczuciowych dla niej i dla niego. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Na pewno jeśli chodzi o kobiety, e, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, e, tutaj macie bardzo ciekawie. Nie powinniście reagować, gdy ludzie o Was wspominają. To widać dużo jakichś plotek, jakichś sytuacji na temat Waszych uczuć. Nie powinniście się o tym przejmować. Tu jest pokazane, że nie powinniście na to reagować. Nie ma to dla Was, nie powinno mieć to dla Was żadnego znaczenia, bo to jest Wasze życie, to Wy wiecie, jak żyjecie i to Wy powinniście budować tą relację i skupić się na tej swojej relacji, a jeśli jesteście samotnymi rybkami, no to po prostu na pewno nie zwracajcie uwagi, kto Wam będzie radził, czy wejść w taką relację, czy nie wejść, tylko samodzielnie podejmować te decyzje. Nie wpływ, żeby inni ludzie nie mieli wpływu na Was. Zobaczymy teraz dla niego karty ryby.
Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe. Jeśli chodzi o mężczyzn, tutaj jest pokazane, że odkryją jakąś prawdę na temat swojej partnerki i to będzie dla nich takim problemem, będzie to przykrością, więc jeśli nie chcecie odkryć takiej prawdy, to po prostu porozmawiajcie, być może partnerka coś powie, a może to jak nie jesteś w związku, w uczuciach i dopiero masz wejść, to, no to właśnie od razu nie dowiesz się prawdy, a pod koniec tygodnia na przykład dowiesz się prawdy na temat tej osoby, która rozpoczyna z Tobą jakieś tam życie. No i będzie to dla Ciebie, dla mężczyzny trudno zaakceptować tą sytuację, że od razu nie było takiej jasnej, klarownej między Wami prawdy. Nie zawsze trzeba to odbierać, że to jest ukrywanie czegoś, ale może to być po prostu też niepowiedzeniem od razu, jeśli to jest początek relacji, nie znacie się, dopiero się poznaliście i to karty tu pokazują, że należałoby po prostu y, potraktować to jako niepowiedzenie do końca wszystkiego, więc mężczyzna spod znaku ryb, ryby nie powinien po prostu do tego podchodzić, że to jest jakaś nieprawda. Zobaczymy teraz karty dla osób pięćdziesiąt plus, karty anielskie. Zobaczymy dla kobiet, jakie macie przesłanie na ten tydzień. Na pewno tutaj jest pokazane, że nie potrzebujecie żadnej, żadnego strachu, stresu. Ten tydzień powinien Wam przynieść sukces, obfitość. Nie powinniście się przejmować, że jest coś, co może między Wami, nie tylko w relacji, ale też i w życiu Wam coś popsuć, zmienić Wasze plany. Jest tutaj pokazane, że powinniście być pod tym względem bardzo zadowoleni. Jeśli chodzi o mężczyzn, to jest perfekcyjny czas na to, że mężczyzna spod znaku ryby może zrealizować wszystkie swoje cele, które sobie zaplanował, więc jeśli chcesz podjąć decyzję, czy to będzie decyzja z pracą, czy to będzie decyzja z finansami, bo są bardzo dobre finanse dla ryby, to jak najbardziej tutaj po stronie męskiej szczególnie widać, że to jest dobry czas na to, żeby te finanse sobie po prostu jeszcze bardziej poprawić i podjąć odpowiednie decyzje, żeby to pomnożyć. Zobaczymy teraz kartę Tarota dla Was na ten tydzień, co tutaj dla osób wszystkich pięćdziesiąt plus.
to tu jest praca i jest rozwój pracy, więc powyżej jest paź kielichów, więc to oznacza, że na pewno macie dobre pomysły, dobre inspiracje, dużo możecie rozwijać w sobie rzeczy, które powinny przynosić Wam dobre efekty. Jeśli macie w planach coś rozwijać, chcecie, to tak jak powiedziałam na początku, ważne, żeby zwrócić uwagę, żeby to było Waszą decyzją, żeby to nie była decyzja innych ludzi, którzy wpływają na Was, bo nie będzie to dobrą decyzją, będzie to po prostu wymuszanie i potem będziecie na przykład żałować, że nie podjęliście czegoś innego, co mogliście podjąć, co na pewno mogłoby być dla nas, dla Was pomocne. Więc ryba ogólnie ma bardzo dobre karty na ten tydzień i w sumie mogę powiedzieć, że najlepsze karty pod względem finansowym. Dlatego, że porównując te wszystkie znaki, zawsze kończę na rybie, no to widzę, po prostu mogę powiedzieć porównanie, więc ten tydzień jest to tygodniem dla ryby finansowym jak, jak najbardziej. A tymczasem dziękuję Wam ślicznie, serdecznie za uwagę, za to, że subskrybujecie, że lajkujecie. Wszystkie nowe osoby oczywiście pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną tutaj na stałe. Jeśli chcecie coś fajnego usłyszeć, coś nowego byście chcieli usłyszeć jeszcze, to jak najbardziej możecie napisać w komentarzu. Ja dla Was coś takiego też przygotuję. A tymczasem pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję Państwu.